Witam was, moi rostomili. Dzisiaj ósmo tajla przygód Johanki we hucie, transport kolejowy i spółki. Część ósmo. Przepraszam za małą przerwę w pisaniu, ale wiecie, jak to jest. Człowiek loto jak mucha w taszlampie, nie ma czasu, ale już, już wracam do naszego felietonu. Witam was. Dawno nie pisała, bo wiadomo, jesień, czas tak szybko leci, że człowiek już nie nadąża i nie wyrobia na winklach. Jakoś rano ciemno jak pieron, ani się nie chce zlyć z wyrka, pies nawet odmawia wyjścia, a ja muszę iść do roboty. Dzisiaj żech się zmobilizowała i wreszcie pisza. Moi super fajni kamraci z szopy. W transporcie robili same fajne hopy, zwłaszcza na szopie, jak my nazywali warsztat, kaj reperowali lokomotywy i dźwigi. Robili tam same fachmany. Powiem wam, takich ludzi już nie ma. Był tam taki fajny pan Francik z Tworoga, kiedy miał mądrość wielko życiowo we sobie i nieraz my se porozprawiali. On by mógł być moim fatrym, taka była różnica wieku, ja go bardzo szanowała. Zaś o głupotach to szło pogadać z Karlikiem i Jankiem oraz z Januszem ze szopy. O matko, ale my się lachali. Nastawnia ruchu i moi kamraci dyżurni, nastawnicze i wagowe. Na nastawni kolejowej, z której pracownicy filowali z góry z łokien i pilnowali ściepowania szlabanów i ruchu lokomotyw, coby żaden nie wlózł na glajzy, ani żadna autokara nie wjechała pod cug, wedle trygelplacu, robili fajni kamraci. Szczególnie wspominam dyżurnego ruchu pana Leona, pana Bernarda, pana Zenka, pana Januarego, którego my nazywali Januszem. Pan Leon był przesympatyczny, z dudniącym głosem, takim pełnym radości. Panie wagowe i nastawnicze były superowe. Pani Jadzia, pani Krista, Dana, Wanda, Janka i Zosia. Kolegowali my się naprawdę. Ja była o wiele młodsza od nich, ale my się bardzo lubili. Jak w latach dziewięćdziesiątych weszły harlekiny, to my kupowali każdy inkszy tom i my się wymieniali. Dziołchy były życzliwe i koleżeńskie. Kruciak i inni. Jeden dyżurny ruchu był taki mały, jakoś metr pięćdziesiąt wzrostu i pracownicy nadali mu ksywka Kruciak, a na dodatek miał nazwisko niepasujące do jego wzrostu, stąd się wziął ten pseudonim. A łaził po nastawni w laciach, a jego obowiązkiem było filować, czy maszynka, czyli lokomotywa nie nadjeżdża, i wtedy leciał do takiej wielkiej wajchy i ściepował szlaban. A obowiązkiem maszynisty było warciej yy, niż się podjeżdżało, dać mu znać poprzez sygnał dźwiękowy. Ale był taki jeden maszynista, który nie lubił pana Kruciaka i podjeżdżał blank pomaluśku, co by on nie słyszał i co by nie robić larma, i zatrzymywał lokomotywa tuż przed przejazdem i drab znienacka pod oknem nastawni trąbił na cały regulator, jakby kogoś zabiło. Nieraz na drugiej zmianie czy na nocce człowiek się na chwilę drzemnął, a tu takie larmo. Pan dyżurny Kruciak wtedy leciał tak, jakby się miał zabić w tych laciach, wartko, ściepnąć ta wajcha. I wyzywał kamratów z maszynki, a oni się z niego lachali. Było to śmieszne, ale podłe, ja to teraz tak widzę.
Moje kamratki i dalsze losy zawodowe Johanki. Miałach fajne kraniorki, wagowe, nastawnicze, nieroz my sie poklachali. Pewnego razu jakoś mōndrala we biurowcu huty wpadła na pomysł, że do transportu dołączy magazyny. I tak zrobili. Zyskałach nowych pracowników, inksze znajomości, ale i wiyncyj ôbowiōnzkōw. Potym nos usiłowali zrobić spółka Koltrans, co sie richtig stało, ale ôna szybko plajtła. Jako staro ksiyngowo wiedziałach, co idzie, i żech sie przeniesła do inkszyj spółki zrobiōnyj z Wydziału Remōntowego Huty, kiero nazywała sie Andrzej Put, a potym to sie mianowało Regionalno Strefa Gospodarczo, zanim Koltrans jeszcze padnōł. Johanka ksiyngowo. Kej tam sie naczło źle dzioć, dostałach propozycyjõ głōwnego ksiyngowego do spółki Centrum Serwisu Technicznego we Hucie. Mieli my we tyj spółce pralniã i wydział remōntowy. Zawarłach ôczy i poszłach. Rzut na szeroko woda pozwinōł mi sie rozwinōńć. Wtedy prziszłach na pōmysł, co sie werci iść na studia, bo moje bajtle już były wiynksze, a chop ôbiecoł mi pōmōc. I tak Johanka została studyntym na stare lata. Ale to ło, ło, tak richtig to inkszo ôpowieść. Mom nadzieja, żeście przeczytali z uśmiechym, bo chyba sie wyczuwocie moja nostalgia za downymi czasami. Ô sztudirowaniu napisza niyskorzij. Wasza Johanka.